Witam wszystkich oglądających ten sensacyjny, wstrząsający serial o dwóch facetach, którzy płynęli łódką. Właśnie tą, duńska Gislinge, łódź farmerska nam służąca jako patrolowa i zwiadowcza. To jest piąty odcinek, w którym to przez wodne labirynty docieramy do celu Truso Fest w Elblągu. Dotarcie do celu to jest sukces, ale czy satysfakcja jest większa niż sama droga? To musicie zobaczyć i ocenić sami. Zapraszam. Aha, jedna ważna rzecz. Na wstępie powinienem był powiedzieć, że od początku to nie była wyprawa rekonstrukcyjna i zdrowie jest ważniejsze od wyglądu. Nie igraj z magią, bo możesz spłonąć od środka. Na sianie spało się miękko, dopóki się spało. Po dwóch godzinach snu zaczął się egzotyczny koszmarek. trzydzieści stopni w nocy. Przykryci tylko dlatego, by nie zeżarły nas komary. Nawet te wszystkie cudowne spraye tutaj są do niczego. Na dodatek dopadły mnie jeszcze te czarne wizje z Wyspy Wilków. I nie dało się spać. Magia źle używana może spalić cię od środka. Miała przyjechać ekipa z Elbląga, by nakręcić trochę scen w tym anturażu, ale nie mogliśmy dłużej czekać. Odbijać, dopóki słońce nie zacznie nas palić w zenicie.
Właściwie to jezioro jest nadal torem wodnym, po którym można pływać według ustalonych zasad w prawie wodnym. Ale, ale skoro lekko powiewało od południowego zachodu, to żal nie skorzystać.
Jesteśmy w Afryce. Przed chwilą widzieliśmy hipcia. O, przed nami jakiś krokodyl na rzece. Na kanale chyba. Widzicie ten bezkres łąk dzikich ptaków. Jezioro Drużno. Coś niesamowitego. A my płyniemy na pełnej kurwie. Na pełnym żaglu, proszę spojrzeć, to jest nasz full żagel. Sternik ledwo się trzyma za rumpel. Bicie ma takie, właśnie, o, rzuca nami. Pięknie. No i zobaczcie, ale przesuwamy się. Przesuwamy się, to najważniejsze. W życiu chodzi o to, żeby się przesuwać. Łupinkę jak puścić z kawałkiem tego, no.
Wystarczy tylko troszkę rozwinąć żagiel, by nas pociągnęło. Po dziesiątej pierwsze łodzie nas mijały.
Powoli, ale do przodu.
Raczej zaciekawienie u ludzi niż oburzenie.
Winogronko.
W razie czego do wioseł i wszystko prawilnie.
No i w tych pięknych okolicznościach przyrody i niepowtarzalnych popijam wspaniałą kawusię poranną i delektuję się pięknem jeziora, które jest zarośnięte. Wygląda jak afrykańskie. Brak hipopotamów tylko. No ale wieje wiaterek. I na chillaucie siedzę sobie w ekskluzywnej knajpie, popijając kawusię. Ahoj!
Jezioro Drużno to jest rezerwat, dlatego gdzie okiem sięgnąć, tam brak miejsca na nocleg. Jakaś baza na mapie jest na zachodzie, ale żadnych informacji. Raczej tablice w stylu nie cumować, nie rozbijać się na, na noc, nie palić ogniska, wypierdalać. Podsumowując, teren prywatny.
Mi się wydaje, że to jest jakiś zamek, nie?
Za gorąco, za mało czasu, by to sprawdzić.
Ale może i
Ale może kiedyś. No pewnie.
To jest kamień podróży.
Wiatr się odkręcił na południowo-zachodni. Trzeba halsować. W oczach ciemniało. Koniecznie do cienia. Przy moście kolejowym trochę dużych drzew. Po browarku do cienia odespać. Z takiego płytkiego snu wyrwało mnie szarpnięcie za ramię. Patrzę, dwoje młodych ludzi. Pytają, czy potrzebuje pan pomocy? No, ich empatia nie brała się z byle czego. Widząc faceta, który leży w lnianej koszuli i w gaciach na baranicy w trawie, mogło wzbudzić takie uczucie chęci pomocy. Ale to miłe. No i dopłynęliśmy. Elbląg. Misja wykonana.
Dopłynęliśmy. Pozdrowienia dla Was wszystkich. Tutaj od pana Ziemianina. Halo, panie Ziemianinie. Halo Elbląg. Elbląg wita.
Skwar się z ziemi, z, z nieba leje. My już ledwo pykamy od tego słońca. Ale jesteśmy w Elblągu. Nara.
No to kombinujemy nocleg. Wpadamy do jednego ośrodka, tam pani stawiła opór. Panowie tak sami? We dwóch? Nie, nie, nie. Nie u mnie, nie w tym ośrodku. U mnie jest porządna baza, gdzie są rodziny z dziećmi, a te wasze żeglarskie szaleństwa? Nie, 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 to nie u mnie. Proponuję inne. Herrgott, czego ja się dowiaduję o żeglarstwie?
Ale cieplutki deszcz, ty.
Los nam przychylny. Znaleźliśmy dobre miejsce w miejskiej przystani. Tu nas przyjęto godnie, chociaż tym razem były opłaty. Nie było pana komandora, a bosman, jak to bosman, robi to, co do niego należy. Doszli do nas Gienek i Bartosz. Jak te gęby potrafią ucieszyć. Front burzowy przeszedł, no to na miasto. Po takiej podróży można pobrylować. Wróciliśmy do naszego obozu i rozmowy do późna. Tak coś przed północą, tak patrzę, co oni tam kombinują, coś szepczą między sobą, spoglądają na mnie. A gdy na wieży wybiła godzina dwunasta w nocy, podeszli do mnie i zaśpiewali mi sto lat. Barbarzyńcy, a potrafią wzruszyć. Wyspany, wymyty pod prysznicem, kuchnia, stoliczki, kafelki. No czasem powrót do luksusu trzeba docenić. Nigdzie nam nie śpieszno, pozostało dopłynąć na bulwar. Było jak we śnie. Ja przy sterze, Gienek i Wili wiosłowali. Bartosz czekał na miejscu już.
Jesteście, bo już się zaczęło. Niunia.
Ludzie wsiadają do łodzi, robimy pętelkę po kanale, potem następny kurs i następny, a czas spokojnie płynął jak my. Coś tam się działo, jakieś krzyki, śmiechy, a u nas pojawiają się coraz to nowe twarze, potem odchodzą. Taka to już nasza robota.
Jak bierzemy tylu ludzi do łódki, to następuje taki przycisk, że górnymi klepkami zaczyna wlewać się woda, te, które zawsze do tej pory były nad wodą. Wygląda to nieciekawie, ale steruje się jeszcze gorzej. Ale musieliśmy tak przez cały dzień krążyć i krążyć i krążyć. Taka nasza robota. Sam to powiedziałem, łodzie muszą pływać.
To byłaby dobra klamra tej historii, ale to jeszcze nie koniec. Ludzie rozjeżdżali się do domów. Poznaliśmy nowych ludzi, tutejszych potomków Estów, którzy zaczęli nas wspierać, bo jutro wracamy na szerokie wody, a za wcześnie na powrót. Ruszamy dalej na północ.